Piotrek, ogromne gratulacje, podium na tej niewielkiej skoczni to chyba tym trudniejsze zadanie.
O, dzięki. Ja wiem, no skocznia, wielkość skoczni chyba nie ma za bardzo znaczenia, trzeba po prostu skakać to, co się umie i no i fajnie. <laughs>
Spodziewałeś się po wczorajszych treningach, że dzisiaj będzie tak dobrze, że tu powalczysz o podium?
Znaczy nie, no jakoś tak nie myślałem o tym, który mogę być, raczej koncentrowałem się na tym, co mam do zrobienia i to po prostu robiłem.
Tutaj jest taka specyfika, że jest bardzo dużo skoków o podobnej odległości. Czy to dla ciebie czyni te zawody ciekawsze, czy właśnie tak jakoś jest denerwujące? Wszyscy w tą samą dziurę tak zwaną <laughs> skaczą, a wyniki są różne.
Nie wiem, bo nie patrzyłem, jak inni skaczą. <laughs>
Jesteś dzisiaj jedynym Polakiem na podium. Trochę się przyzwyczailiście już, że was było więcej.
No właśnie, ale dobrze, że tam Dawidowi też niedużo brakło. No i tam w sumie w dziesiątce, nie wiem jak tam Stefanek chyba był, no i zaraz za dziesiątką, także no tak, no nie było znowu tak źle.
No i Maciek całkiem dobrze.
No tak, Maciek w miarę, bo tam chyba dziesiąty?
Jakoś tak.
Także no tak, wiadomo też nie zawsze można mieć trzy pierwsze miejsca, nie? <laughs>
Trochę zaskoczyliście dzisiaj nowym kolorem kombinezonów. Znaczy nowym albo starym, nie wiem, jak zależy do czego porównać.
A jaki był kolor?
No brązowy.
Tak? <laughs> Nie wiem, nie patrzyłem.
Zakładasz i nie widzisz?
<laughs> Nie no, dali taki, no to wziąłem.
Ale skacze się w nim wygodnie, rozumiem.
No w miarę, w miarę.
A powiedz w ogóle, jakie wrażenia tutaj po Rumunii, bo to specyficzny trochę inny kraj niż zazwyczaj te, w których skoki się odbywają. Jesteś tutaj, dobrze się czujesz? Czy ci coś tutaj brakuje czegoś, coś cię dziwi?
Znaczy nie, no tak, tak w miarę pozytywnie, no tak, nie wiem, nie miałem jakichś takich oczekiwań, co tu jest, jak tu wygląda, także no tak, akurat mieszkamy na ranczu takim, no to poza tym ranczem, no to w sumie widziałem tylko skocznie, no i w sumie no drogę z lotniska, w której było ciemno, także no tak w miarę pozytywnie.
Podobno pierwszego dnia było tak zimno w nocy, że się w jakiś dywan zawijałeś.
A no tak, no zimno, <laughs> nie, bo tak chyba są przyzwyczajeni tutaj, że tu ciepło raczej jest, a akurat tak się złożyło, że było zimno i dopiero chyba na drugi dzień nam grzejniki załączyli, a akurat jakiś dywan leżał, bo szukałem kołdry jakiejś innej, bo tylko kocyk jakiś taki był. No to trzeba było sobie radzić dywanem
I co, tak po prostu wziąłeś i zawinąłeś w niego?
No, narzuciłem na koc i tyle. <laughs> No i poszłem spać dalej.
Czyli Maciek tam nie przytulił, czy co?
Nie, akurat dzielne łóżka mieliśmy. <laughs>
Oj, no to wyjątkowo.
Wyjątkowo, tak. <laughs>
No wracając jeszcze do skoków, to w tym momencie też ty gonisz tutaj w klasyfikacji generalnej letniego Grand Prix. Czy to jakoś tak patrzysz na to, na te wyniki, w sensie ile brakuje do Klimowa, czy masz szansę na triumf w tej ostatecznej klasyfikacji?
Nie. <laughs> Raczej koncentruję się na sobie i w zasadzie tyle.
Czyli rozumiem, że koncentrujesz się na skokach, a w wolnym czasie łapiesz Pokemony.
I na gitarze gram. <laughs> Tak jest.
To dziękujemy, Piotrek, powodzenia, jutro trzymamy kciuki.
Dzięki, nie dzięki.